Dzisiaj na kanale content, którego dawno nie było, czyli jedziemy potestować jedzenie. A zabieram Was do miejscówki pod tytułem Hotpot do Warszawy, bo podobno mają tam całkiem ciekawe jedzenie. Także zapraszam na odcinek. I tak oto znajdujemy się na ulicy Pańskiej sto i pierwsze zaskoczenia mimo rezerwacji. I tak trzeba czekać na stolik, także już same plusy. Na Google mają niedużo opinii, na dzień dzisiejszy osiemdziesiąt, średnia cztery i siedem, także zapowiada się całkiem nieźle. Ale zobaczymy, co będzie w środku. Zacznijmy od ceny. Ile to wszystko kosztuje? sto dwadzieścia pięć złotych za osobę i jemy ile chcemy. Donoszą cały czas talerzyki, które mamy do wyboru w menu. Różnego rodzaju mięsa, warzywa i tak dalej. Na początku wybieramy, czy chcemy hotpot, czyli rosołki, czy chcemy grill. To jest nasz główny wybór, po czym pan prowadzi nas do stolika z przystawkami, przekąskami, gdzie możemy sobie coś wybrać, czekając na główne dania.
Wołowina pikantna, boczek marynowany w czarnym pieprzu i wołowina marynowana w czarnym pieprzu. Proszę bardzo, życzę smacznego.
Dziękujemy. Próbujemy pierwszy kawałek. Nie wiem, co to jest? Chyba wieprzowina. Dobrze doprawiona. To są soshiwa?
To jest ostre, to nie wiem, a to czosnek.
To nie smakuje jak soshiwo. To jakby marynaty trochę. Chyba. Pan nam polecał chińskiego grilla. Bierzemy liść sałaty. I do tego mięsko. Zalewamy to sosiwem i robimy taką kanapkę. Bez chlebka. Na keto. Chińska grillo kanapka. Po co to zanieczyszczać sałatą? Lokal całkiem spoko, dobrze, dobrze klimatyzowany. Nawet jak przy tej patelni siedzimy, no to miejscami robi się ciepło, jak nawrzucamy na tą patelnię, czy tam do tego hotpota i zacznie się to gotować, ale ogólnie całkiem przyjemnie, jak na warunki panujące w kuchni, bo tak naprawdę jest to lokal, w którym sami sobie gotujemy, przynoszą nam gotowe składniki i sami wrzucamy to na patelnię czy do rosołu, żeby się podgotowało.
O samym lokalu mają miejsca dwuosobowe, czteroosobowe, ośmio i taką jakby salę konferencyjną, czy coś takiego można to tak nazwać. Co do mięs, jakie nam podają. Możemy zamawiać różne od wołowiny, wieprzowiny, boczki, ozorki, wątróbki, jest tego mnóstwo do wyboru. My się akurat zdecydowaliśmy na wersję grill, a nie y, rosołową, że tak powiem. Także tych miejsc jest do wyboru. Cały czas możemy dobierać sobie składniki czy sosy z tego bufetu, który nam tutaj obok serwują. Także ogólnie bardzo na plus. A zamieszanie przy wejściu okazało się, że byliśmy dwie minuty za wcześnie, ale dosłownie czekaliśmy pięć minut. Kelner przyniósł nam patelnię, która zaczęła się grzać, po czym dosłownie czeka-, nie czekaliśmy pięciu minut, zanim przyniósł cały stół zastawiony. I cóż, całkiem spoko miejsce, mi się wydaje. A czy drogo? No, licząc na to, co my tu przejedliśmy, to jakbyśmy tak w knajpie chcieli zamówić sobie tyle mięsa, no to podejrzewam, że rachunek byłby ciut większy. Nie bardzo mogę się to przejść, bo cały czas sporo ludzi i trochę tłoczno, także nie mogę się przejść z kamerą i tutaj pokazać wam całego, całego lokalu. Nie chcę ludziom w talerze zaglądać, poza tym trochę to by dziwnie wyglądało chyba. Jak ci, Kasia, smakowało?
Yy, bardzo dobre, ale trochę się dymiło. I teraz śmierdzę grillu.
Śmierdzą włosy.
Tak.
Ty to zwracasz uwagę na dziwne rzeczy, na które ja nie zwracam.
Tak, ale ogólnie jedzenie pięć na pięć, jak mogę to zrobić tak.
Pychota.
Dobre. Nawet, yy, co to było? O, ozory. Ozory były dobre.
A wątróbka?
Wątróbka była pyszna. Delicious.
Mm.
Trzeba dobrze ją zrobić. Na grillu.
Ogólnie podsumowując, knajpa bardzo spoczko. Można sobie posiedzieć, pogadać, mimo że jest w knajpie spory gwar, ale idzie porozmawiać. Tam jak za mną widzicie, już powoli się kolejka tworzy do tego miejsca, a jest godzina dziewiętnasta, także warto sobie rezerwować stoliki. I oczekiwanie na stolik, nawet przy rezerwacji, to jest no, pięć minut dosłownie, żeby posprzątali po kimś i no, w miarę dobrze mają to wyliczone. Miejsce super, myślę, do polecenia. Jedzenie bardzo smaczne. A czy drogo? Jedyne, za co dopłacacie, to napoje, tak naprawdę. Reszta jest już w cenie, wszystkie przystawki, bufet i wszystko, co zamówicie. Jedynie nie można marnotrawić jedzenia, bo za pełny talerzyk, który zamówicie, czy tam ponad połowę talerzyka, który zostanie niedojedzony, dopłacacie. To jest jedyny, jedyne zastrzeżenie, za które możecie dopłacić. Alkohol serwowany również jest w lokalu, także można nawet konferencje czy inne biznesowe tematy omówić przy rosole albo przy grillu. W eleganckich warunkach w centrum Warszawy. Mają też złote kible, także biznesowo bardzo, bardzo udany lokal. A ja cóż, żegnam się z wami i do zobaczenia na kolejnym vlogu już za tydzień.